Dzień dobry, Anna Trojanowska, witam Państwa we wtorkowe popołudnie i zapraszam do oglądania Kuriera Ostrowieckiego. Podobnie jak w powiecie, również radni Rady Miasta dokonali zmian w prezydium. Nową wiceprzewodniczącą została Joanna Pikus z Komitetu Wyborców Jarosława Górczyńskiego. W bezpośrednim głosowaniu pokonała ona Dariusza Kaszubę.
29 grudnia odbyła się ostatnia w minionym roku sesja Rady Miasta. Radni uchwalili budżet gminy Ostrowiec na 2016 rok. Za przyjęciem uchwały swój głos oddało 16 radnych, 6 wstrzymało się od głosowania. Dochody budżetu są w wysokości 198 milionów złotych, wydatki na poziomie 192 milionów złotych. Nadwyżka w wysokości około 6 milionów złotych zostanie przeznaczona na spłatę zadłużenia gminy. W ten sposób gmina przygotowuje się do pozyskania jak największej ilości środków zewnętrznych, w tym również unijnych.
Wiceprzewodniczącym Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego wybrana została radna Joanna.
Podczas tej samej sesji Rada dokonała uzupełnienia w składzie prezydium. Do wyborów przystąpiła Joanna Pikus i Dariusz Kaszuba. W głosowaniu radni opowiedzieli się za kandydatką Komitetu Wyborczego Wyborców obecnego prezydenta.
Protokół Komisji Skrutacyjnej wybranej na sesji Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego w dniu 29 grudnia 2015 roku dla przeprowadzenia wyboru wiceprzewodniczącego Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego. Komisja skrutacyjna w składzie: radny Kamil Długosz, przewodniczący komisji, radny Artur Głąb, radny Daniel Strojny stwierdza, co następuje. Na sesji obecnych jest 21 radnych, na ogólny stan 23. Stwierdza się kworum wystarczające do podejmowania prawomocnych uchwał. Na zgłoszoną listę kandydatów głosowało 21 radnych. Głosów ważnych oddano 16. Głosów nieważnych oddano 5. Kandydaci otrzymali następującą liczbę głosów. Dariusz Kaszuba za 7 głosów, przeciw 9 głosów, 0 głosów wstrzymujących się. Joanna Pikus za 9 głosów, przeciw 6 głosów, wstrzymujących się 1. W związku z powyższym komisja stwierdza, że wiceprzewodniczącym Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego wybrana została radna Joanna Pikus.
W Starostwie Powiatowym odbyło się przekazanie dwóch nowych radiowozów dla ostrowieckiej policji. Ich zakupu dokonano dzięki finansowemu wsparciu lokalnych samorządów oraz środków z budżetu policji.
Środki na zakup samochodów pochodziły z budżetu lokalnych samorządów Starostwa Powiatowego w Ostrowcu, Ćmielowa, Kunowa, Bodzechowa, Waśniowa i Bałtowa oraz z budżetu policji.
Na ręce pana komendanta przekazać taką kopertę, ale ja otworzę, bo koperty się źle kojarzą, więc w tej kopercie są kluczyki. Proszę, panie komendancie. Wspólnymi siłami samorządu, samorządu powiatowego, samorządu Przy pomocy gmin, gminy Kunów, gminy Waśniów, gminy Bodzechów i gminy Ćmielów. Bałtów już wymieniałem. Przy tej pomocy nasza komenda policji wzbogaciła się o dwa tak ładne, oznakowane samochody. Myślę, że te samochody będą służyły dla dobra całej naszej społeczności, że będziemy dzięki temu mogli się czuć lepiej, bezpieczniej. Są to potrzeby, których w policji nigdy dość, prawda?
Bardzo dziękuję panu starostą. Dziękuję wszystkim.
W uroczystym przekazaniu pojazdów uczestniczył komendant powiatowy policji w Ostrowcu Tomasz Zawadzki wraz ze swoim pierwszym zastępcą Piotrem Stępniem, starosta ostrowiecki Zbigniew Duda, burmistrzowie i wójtowie gmin, które przekazały środki finansowe na zakup pojazdów oraz radni powiatu ostrowieckiego. Dwa oznakowane Ople Corsa trafiły do komisariatów policji w Ćmielowie i w Kunowie. Nowe radiowozy usprawnią pracę policjantów.
Są to auta zakupione w ramach sponsoringu wskutek wspólnych działań samorządu terytorialnego, starostwa powiatowego, a także gmin powiatu ostrowieckiego, które złożyły się na połowę wartości tych samochodów. Reszta, druga połowa pochodzi z budżetu policji.
Czyli kwotowo jakie to są pieniążki?
Jeden samochód kosztuje około 43 tysięcy złotych, więc 21 500 złotych to jest kwota, jaką musiały wyasygnować ze swoich budżetów samorządy, partycypować w kosztach zakupu tych pojazdów.
Jednego.
Jednego z tych pojazdów.
Patrząc na auta policyjne w naszym województwie, to trzeba przyznać, są to auta takie rzadko spotykane, trochę mniejsze od tych, do których przywykliśmy na co dzień.
Nasza specyfika naszej służby wymaga, aby nasz tabor był też urozmaicony. Są to auta, które będą przeznaczone dla dzielnicowych w głównej mierze, którzy będą mogli się poruszać po terenach wiejskich. One zasilą flotę transportową komisariatów.
Czyli jakie to są marki? Proszę coś powiedzieć.
To jest Opel Corsa z standardowym silnikiem 1.2 80-konnym.
A teraz komunikat lokalnej telewizji kablowej Krzemionki. W ofercie dla abonentów pakietu podstawowego są już dostępne nowe kanały: Viasat Nature, Viasat History i Viasat Explorer, TVP Seriale, TVP Sport HD oraz kanały niemieckie RTL i Vox. Obecnie w pakiecie cyfrowym można już oglądać 79 programów, w tym 13 HD. Przypominamy, że lokalna telewizja kablowa Krzemionki z dniem 4 stycznia wstrzymała emisję analogową. Z tego powodu nie będą już nadawane programy pakietu Discovery.
Już po raz trzeci zostały rozegrane Mistrzostwa Ostrowca w bilardzie w parach. Zawody odbyły się w klubie bilardowym Vegas.
Już po raz trzeci z rzędu, czyli jak co roku trzeci raz odbywa się turniej w debla parami. W tym roku przystąpiło do turnieju 8 par i faworytami oczywiście byli poprzednia para z poprzedniego roku 2014, Rafał Mucha i Mariusz Kroczek. Turniej zakończył się teraz, no, można powiedzieć, niespodzianką, ponieważ faworyci zajęli trzecie miejsce, natomiast wygrali bracia Nowiccy, Dariusz i Krzysztof. Coraz większy udział w turniejach jest już dziewczyn, duże zaangażowanie z ich strony. Oczekujemy również na sponsorów turniej. Czasami mamy takie osoby, które fundują puchary czy medale na nagrody. No i w przyszłym roku, w 2016 również odbędą się już czwarte mistrzostwa Ostrowca w debla.
Gra w parach jest dużo trudniejsza niż zmagania indywidualne. Wymaga bardzo dobrej współpracy zawodników przy bilardowym stole.
Gra w debla polega na tym, że oczekujemy od partnera również dobrych zagrań, ponieważ po dobrym zagraniu partnera następna osoba z teamu podchodzi i kontynuuje grę. Natomiast po nieudanym lub po złym zagraniu przejmuje grę para następna. Także tutaj odpowiedzialność spada na drugą osobę i musi się ona również starać, żeby po prostu nie psuć za dużo zagrań. No i wtedy jest wszystko ok, jeżeli dobrze współpracują i zostawiają sobie grę.
Po kilku godzinach zmagań przy stołach zostały wyłonione najlepsze pary w 2015 roku. Dwa trzecie równorzędne miejsca zajęli Rafał Mucha i Mariusz Kroczek oraz Maciej Łuba i Dariusz Rogala. Drugie miejsca zajęli Agnieszka Molo i Marcin Młyński. Mistrzami Ostrowca zostali bracia Dariusz i Krzysztof Nowiccy.
I to już wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.